Witamy, dzień dobry.
Hej.
Dzisiaj Sylwia nam przedstawi budżetowy strój.
Swój strój. No nie taki budżetowy, budżetowy, nie budżetowy.
Słuchaj, ludzie pierwsze swoje stroje do 3-5 tysięcy szukali, nie?
No to budżetowy.
My się, no. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Kurtka Adrenalina Donna 2.0.
No.
Spodenki też dupa.
No, mów. No.
Kurtka Love Ride 2.0, tak.
Love right? A pokaż ją.
Spodnie Adrenalina Donna.
Dobra, i tak zaraz będziemy. Tak, patrz, przewróciła, już ubrudziła. Ja się, zaraz będzie płacz.
Love Ride. Dla tych lubiących kolory jest dostępna w różu.
Love right.
<laughs>
<laughs> Ale chyba, no tak, tylko chyba na zamówienie była wtedy, nie? Tak jak żeśmy...
Nie była dostępna w Intercarsie, tak.
Tak.
Co jest fajne w tej kurtce i co podkreślę, chociaż Adrian mówi, nie mów nic o specyfikacji, no nie mówię o specyfikacji.
<laughs>
Jest wykrojona do kształtu,
W sensie talia, tak? Że jest wcięta. No, tak bardzo widać.
tak, kobiece kształty, dokładnie, tak, to jest fajne. Love Ride. Spodnie też adrenalina, ale już drugi model, czyli Donna 2.0.
I fajne jest to, że to pasuje. Jedno z drugim się normalnie łączy, to tak.
Tak, różne modele można sobie z adrenaliny łączyć, to jest fajne. Rękawiczki mamy Shimy. Piękne, różowe, damskie, cudowne,
Tak. Oczywiście musiały być, czekaj, aż podejdę. Musiały być różowe. Jakby inaczej. Sweet. Oczywiście to wszystko zaraz zobaczycie.
świetne.
Sylwia się zaraz ubierze.
Plecak. Tak przeskoczę do plecaka, żeby go potem odłożyć. Louis.
Tak, no ten plecak już mamy przetestowany, bo ja już go używałem rok. I kupiliśmy sobie kolejne dwa.
I co jest fajne właśnie, nieważne czy mężczyzna, czy kobieta, plecak pasuje do każdego, jest regulowany, superancki.
Fajny garb, no. Tak.
Buty turystyki Ozone Rapid. Ja nic nie mówię o cenach, bo potem wrzucimy chyba, tak?
Nie, możesz powiedzieć. No to za sekundkę. Omówisz tak pokrótce wszystko, tak? I dopiero sobie przejdziemy.
I kask.
Kask szczękowy.
I speedo.
I fajna wyściółeczka, tak? O, to o tym.
Boże, właśnie to jest boskie. Jak się zakłada, jak Adrian zakłada swój i ja zakładam swój, to jest piękny, aksamitny, super.
No tak. Jeszcze takiego kasku nie widziałem. Przymierzałem rozmiar na siebie, rozmiar. No to po prostu bajka, nie? No to o jest, no skąd, no nieporównywalny do mojego.
Komfort niesamowity.
A też przecież i Speedo, no szok. Coś o cenach?
Tak.
Łącznie zamknęliśmy się w jakiej kwocie?
2,5 tysiąca.
No to 2500 zł, no trochę jest, ale...
I to będzie tak. Buty to będzie 450 około.
Mhm.
Plecak 9 dych. Rękawiczki 200. Spodnie 430. Kurtka, zerkam sobie na ściągawkę 6 stówek i kask 450. Czyli niecałe 2,5 tysiąca całość.
No,
Kompletny strój. Ja go zaraz przymierzę, zobaczycie, jak to wygląda. Natomiast od razu mogę powiedzieć, że komfort jest niesamowity.
tak, właśnie chyba to jest najważniejsze, że można długą trasę strzelić i no i nie ma jakoś tam ani problemu, tak.
Tak. Buty mega wygodne.
Tak, no nie powiem, z tymi butami żeśmy walczyli, żeby znaleźć coś takiego, kompromis.
Najpierw miały być sporty, ale niestety no, spodnie turystyki nie pasują do sportu.
Ach. <laughs> Tak, ale przyjdzie i na to czas, nie?
Tak.
Na razie, jak widać, motocykle kupiłem 250, żeby Sylwia mogła na 125 się nauczyć dokładnie jeździć i tak dalej, ogarnąć sobie.
Na razie mam pasażera na gapę.
Tak, właśnie Kiciuś sobie wskoczy, zaraz ci porysuje kanapę i będzie płacz.
<laughs>
Wy myślicie, że to żarty, ale ona naprawdę zaraz go ściągnie na 100%, nie?
Nie porysuję.
<laughs> Dobra, widzimy się, jak Sylwia przymierzy i będzie się przymierzała na motocykl, nie? Sobie wsiądziesz, pokażesz jeden, drugi, jak to wygląda. Tak?
Tak jest.
No, to działamy. Dobra, i jesteśmy z powrotem.
Tak, już w kompletnym stroju.
Tak to wygląda. Powoli, pomału, pokaż swoje wdzięki.
Ha, ha, ha.
Aha.
Co jest fajne w spodniach, wywietrzniki na udach.
No, a pa, czerwone są. Wow! Pa, czerwone. Masz tą wyściółkę czerwoną.
Wiem.
Sweet. Bardzo fajnie to wygląda.
Fajnie. W kurtce wywietrzniki pod pachami.
Wow! To u mnie takich cudów nie ma.
Wow!
No.
Kurtka fajnie spasowana, wytaliowana.
Dobra, pokażesz się jeszcze tak dookoła.
Kask szczękowy i speedo. Zapomniałam powiedzieć jednej fajnej rzeczy, jeżeli chodzi o kask. Dopasowany jest dla okularników.
Tak, dla krecików, co już nie dowidzą. I prawie każdy. Otwórz sobie właśnie.
To zaraz zresztą pokażę.
Musicie poczekać chwilę, bo zanim ona założy to.
Haha.
<laughs> Uwielbiam ją wkurzyć. Nawet Kaja już się znudziła, tak Kajusia?
No.
No zakładaj rękawiczki, dawaj cały kompletny. Byśmy mieli budżetową wersję. Jak rękawiczki leżą? Przyjemnie.
Są piękne różowe.
<laughs>
Kompletny strój do 2,5 tysiąca.
Dobra. Nie do, tylko 2,5. <laughs> Dobra.
Niecałe 2,5.
Nie, no fajnie, jest ok. Takie cuda. Zamkniesz kask?
No i luks. Dobra, widzimy się teraz, jak już Sylwia wsiądzie na motocykl. Tak? Dobra, pokaż jeszcze. Tak na szybciora. Takie to denko. <laughs> No, nóżkę załóż, tą. Nóżkę połóż na podnóżek. Tą nogę.
Nie mogę, bo mam tą.
To tą posta. O! Bingo! I tak to mniej więcej wygląda. No chyba tatuszko. Tak? No i dobra. Tyle od nas. W drugim odcinku zobaczycie mnie.
Nie tyle od nas, bo zaraz wsiądę na 250.
Tak, gdzie różnicy praktycznie żadnej nie będzie, ale dobra, niech ci będzie. Dobra, wsiadamy na 250.
To jest to jakby.
Dlaczego?
Nie będzie?
Dobra, to już go zabieram. Czekaj. Dobra, jesteśmy teraz na 250. Wsiadamy. Różnica praktycznie żadna. Jest tylko minimalnie większy.
Jest różnica. Mój jest ładniejszy.
Tak, to na pewno. No, na pewno w lepszym stanie jest. Dużo młodszy. No, dwa zipki chińskie. No i tyle. Tak, tyle od nas. Czekaj jeszcze z tej strony. No i tak to wygląda. Coś jeszcze chcesz dodać?
Nie trzeba wydawać mnóstwo kasy, żeby mieć fajny strój.
Tak, no natomiast no to raczej mamy świadomość, że taka ochrona podczas, nie daj Panie Boże, wypadku, no to raczej przeciętne, nie? Natomiast no a w jakim stroju będzie lepsza? Ewentualnie w kask można zainwestować. I w buty, bo buty faktycznie nam pokazywał ten pan, gdzie kostkę, ten stabilizator na kostkę był taki, nie, że te buty naprawdę by... Pamiętasz, jak on zginął te buty?
Tak.
Niektóre tak szmaciane lalki. To by pomyślał, nigdy tak na to nie patrzyłem, nie zwracałem uwagi, a to jednak. Dobra.
Na pewno jest różnica, jeżeli popatrzymy na te osoby, które w krótkich spodenkach, w koszulkach wsiadają na motocykl.
<laughs> Nie, no to tak. Tak, tak, tak zwane zdrapki.
Jadę do sklep.
Tak, zgadza się.
Także co?
Tyle od nas i do zobaczenia w następnym odcinku.
Hej.
Hejka!